Siema mordki, <laughs> oczywiście to znowu ja. Mamy środę, 7:14. No i witam Was w kolejnym dniu prepa. Trzeci dzień prepa. Zaczynamy. Także pamiętajcie, sponsorem tej jazdy są Polskie Koleje Państwowe, więc łapa, komentarz i subskrypcja zawsze na początku będzie mile widziana. A dzięki temu nie jedziecie na gapę, a kanał jest zadowolony. Także lecimy z tym odcinkiem. Dobra, mamy środę, pierwszy posiłek taki sam jak w poniedziałek, wtorek. Dopiero od drugiego zaczynają się zmiany. No, czekam na czwarty oczywiście, przedtreningowy, no i potreningowy, 180. No i kolacja. Będą pewnie tosty wjadą. Jak to mamy w trening siłowy, no to już od środy FBW, czyli totalny lajcik. Szybkie treningi to są godzinne. Na całe ciało, oczywiście bez nóg, tak jak Adam tu pisze. Cardio, no to wiadomo. W środę mamy plus 3 litry wody, sól, magnez. Środa plus 5, tak jak wczoraj. Wczoraj wszystko zjadłem. Magnez do środy 500 cytrynianu. Od czwartku około 700 na dwie porcje. I teraz oczywiście chodzi o taki cytrynian. W tym jest 105 magnezu, czyli mamy tu na myśli tyle, ile jest w tym cytrynianie właściwego magnezu, a nie cytrynianu. Tutaj, jak wiecie, dosypuję sobie tej soli. Jakby ktoś się zastanawiał, ile to jest 5 gramów soli, to jest tyle. <clears throat> Tyle jemy około w ciągu dnia, może nawet mniej, z 3 gramy może. Więc o tyle jeszcze więcej muszę dzisiaj zjeść, a jutro 7. A, i to się tylko tak wydaje, że to jest mało, a jest naprawdę dużo.
Masz bardzo niebieskie oczy.
To jest oczywiście genezja.
To oglądam na TikToku ten kanał. Strasznie dobry.
W ogóle kolory oczu są istotne. Kolory oczu są istotne, ponieważ one powstają, na przykład niebieskie oczy powstają w ten sposób, że wcale w oczach nie mamy żadnego barwnika, tylko jest niebieski. Struktura oka działa tak, że jak wpada do oka światło, to ono jest tam rozpraszane, odbija troszeczkę, jest przesłaniana częścią ściana. Jeśli osoby oko ma taką strukturę, to najbardziej rozpraszany do zielone są jeszcze ciekawsze, bo zielone są jeszcze ciekawsze. Jak ktoś ma ciemne oczy, na przykład brązowe albo czarne, to ma tam taki barwnik, który się nazywa melanina. On ma taki żółty kolorek dookoła oka. I osoby, które mają niebieskie oczy, nie mają tej melaniny prawie w ogóle w tej wierzchniej warstwie oka, natomiast osoby, które mają zielone oczy, mają tego barwnika troszeczkę. On jest żółty. I teraz, ponieważ mają tego barwnika tylko troszeczkę, ale to światło jest rozpraszane tak, że powinny być niebieskie oczy, no to sytuacja niebieskiego i żółtego, tylko to są zielone.
No, aż się wylało. Gówno jebane, kurwa.
A zamiast melanina.
Nawet nie przez dziurkę, tylko kurwa tędy jakoś.
Dobra, nieważne, nieważne. A jeszcze ciekawostka, to jest bardzo fajne, jak ją widziałem tylko na TikToku, planeta.
Dobra. Okej.
Na której planecie bardziej jest najgorzej?
Teraz tak.
Zdecydowanie na Wenus, jest tam nawet piękny, to być może Ziemia niedługo będzie Wenus. Więc na Wenus, tam jest kilkaset stopni, gruba warstwa dwutlenku węgla w atmosferze, chmury, no dramatyczna sytuacja. Taki to jest zajmuje na tydzień. Natomiast bardzo fascynuje mnie tak na podstawie naukowej astronomia, więc stąd ta seria ocenianie planet. Fizyka też mnie interesuje, ale czasem też historyczne fakty mnie interesują, ponieważ no, jeżeli ktoś umie zrobić research w internecie, a ma czas czasem do tej wiedzy, to takie popularne to na każdy temat tak naprawdę.
Okej.
To zróbmy mały test w takim razie. Dzisiaj jest 8 października, dzisiaj obchodzimy Dzień Szelek. Skąd się wzięły szelki?
Jest fascynująca historia o szelkach.
Czyli wiesz.
O szelkach jest fascynująca historia, ponieważ okazuje się, że szelki nie powstały z jakiejś tam potrzeby, bo opadały spodnie, tylko to jest coś, co ludzie
Po co?
Jeszcze mi wypierdol kurwa brust.
wymysłowali, bo na początku XIX wieku, do początku XIX wieku używano tylko pasków do podtrzymywania spodni, ale potem moda męska zaczęła się bardzo zmieniać i spodnie zaczęły być z wysokim stanem u mężczyzn, kiedy no pasek już nie działa w takich sytuacjach, więc wtedy wymyślono szelki, ale jest jeszcze ciekawostka w ciekawostce, ponieważ Mark Twain, czyli ten autor, pisarz, tak, jemu bardzo nie odpowiadały te pierwsze modele szelek i okazuje się, że tak mu bardzo nie odpowiadały, że je ulepszył i opatentował, więc oprócz tego, że dał nam piękne szelki, dał nam szelki, które mamy dzisiaj.
Zjebane te kurwa keczupy, jeszcze nic z tym nic nie wymyślili. Masakra kurwa. Zjebane gówno. Się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, kurwa.
Które pokochało Wall Street.
A co to ma wspólnego z chemią?
Z chemią to absolutnie nie ma nic wspólnego.
A, czy to są te ciekawostki ekstra?
To jest Całą prezentację.
Jakie komentarze na pod swoimi filmami są takiego
TikTok jest na razie świetnym miejscem, ponieważ przynajmniej na moim kanale nie ma tam w ogóle hejtu, w sensie jeśli chodzi o innych mediów społecznościowych, więc to raczej są bardzo miłe komentarze i takie wspierające, więc jest mi bardzo miło je czytać, kiedy tam różne pytania, na które potem mogę odpowiedzieć. To jest bardzo przyjemne miejsce, bardzo polecam.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękujemy, a my też zachęcamy na naszego TikToka, bo my jako Dzień Dobry TVN też mamy TikToka i często tam nagrywamy różne rzeczy. No i oczywiście zapraszamy na naszą stronę Dzień Dobry TVN, gdzie możecie sobie jeszcze raz Konrada przesłuchać, bo to, co mówi, to w ogóle fascynujące i tak podane w taki właśnie super prosty sposób. Bardzo Ci dziękujemy, a teraz zapraszamy na materiał o mistrzyni karate, a właściwie o jej synku Alanie. Zobaczcie.
Dziękuję bardzo.
Ruch jak ruch fizyczna jest bardzo ważną częścią jego życia. Trener karate od wielu lat i bardzo bym chciała, żeby trenował karate. Oczywiście on jeszcze jest za mały na to. Angażuję jego poprzez zabawy do treningu.
Dobra. Dziękuję bardzo.
Jak bardzo chce się ruszać.
Oddzielnie jem kurczaka to zabieram szybko na trening, bo na 13 masaż rozluźniający przeponę. Nad tym pracuję z Patrycją. I trafił mi się szybko jeszcze zawodnik, który też startuje w tych samych zawodach co ja za 3 dni. Jest tu w hotelu i chce wziąć lekcję pozowania, więc biorę to szybko i jadę do Energy na pozowanie, a później do Patrycji na masaż przepony. Dobra, możesz lecieć. Możesz lecieć i pamiętaj z tym wejściem, że idziesz w bok. Na środku się tam prezentujesz w bok. Tak jest. I tu najważniejsze brzuch sobie myślisz. O właśnie, o właśnie. O to chodzi. Teraz przejście lekko, przeniesienie ciała. Tak i za rączką prowadzi rączka, ty się obracasz. Hop, zobacz jak to ładnie wygląda. Cyk. Trochę wyżej te barki. O właśnie, tu zupełnie lepiej. I delikatnie, tak jest. Hop, cyk, znowu zajebiście, tak? No i pięknie postój sobie delikatnie, możesz takie dosłownie kilka stopni w lewo, w prawo się tak, o właśnie, całość, całość. I tyle. I dziękuję, kurde, do widzenia, tak jest. I tam idziesz w tamten ruch, nie? Brzuch trzymasz, plecy sobie lekko napinasz, jak wracasz, dokładnie. Tak.
On a downtown train, she's coming to shine a light. She walks down the street, she ain't running. Every night, shining bright. She's an uptown girl, wants to rule the world. It's just the beating of a heartbeat, a heartbeat. It's just the beating of a heartbeat that makes me wanna. With the beat of her heart, she got it all. It's just the beating of a heartbeat, a heartbeat. She got it, she got it under control. Speeding up the highway.
Dźwięku to nie będzie nagrywał, bo chyba że zrobisz przyspieszonką.
Znaczy nagrywa dźwięk, ale nie, ale...
Tak, ale z przyspieszonką, znając ciebie, zrobisz.
Ja zrobię właśnie. Mogę to od razu nastawić.
Lupa.
Czekaj, ja to nastawię na ten.
No to stawaj sobie, ja na razie rączki myję, spokojnie.
Dobra.
She got it all. Just the beating of a heartbeat, a heartbeat. She got it, she got it under control. Speeding up the highway, trying to catch up with you. Even 200 miles day, ain't enough for you. Dancing on the subway, trying to be with you. Even if I would get there, ain't enough. You will find her in the spotlight, the dancing queen. She's a beat of heat, love at first sight, the endless dream.
No dobra, to <clears throat> wróciłem oczywiście po tym pozowaniu z kolegą, który będzie startował też tam, gdzie ja. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze, fajnie nam to wyszło, tak widzieliście, jak to wygląda. Byłem u Patrycji, zrobiliśmy masaż przepony, po prostu odklejaliśmy przeponę, żeby było luźniej dla mnie z zaciąganiem po prostu brzucha i trzymaniem. No i co, 75 wafli znowu z ketchupem. Całą sól praktycznie te 5 gramów już na dzisiaj zużyłem. Wodę no to piję jeszcze, myślę, że z jedną butelkę albo z półtorej trzeba będzie wypić. No i co? Piec na zimno i jem grzyby w ogóle, nie wiem, 3 słoiki grzybów i ogórków mam od mamy i ich nie jadłem. I teraz, no tak mi zajebiście smakują, że nie wiem, co się dzieje. No.
I sorry, dzisiaj może nie nagram tego treningu, bo robię FBW, a jutro też robię FBW. Ale jutro będę miał 970 węgli, więc może nagram trochę więcej posiłków. Jutro zrobimy taki może dzień jedzenia, zastanowię się. I dzień ładowania. I może też wtedy FBW wpadnie. A dzisiaj po prostu chcę tam wpaść i wypaść, bo tylko godzinę przypompować się i ładować. No, także widzimy się pewnie na potreningowym, a oglądamy Złe Dni z Gosią, bo tamten obejrzeliśmy, relaksujemy się, chillujemy, później jem przedtreningowy. A, przedtreningowy jeszcze wam pokażę. No dobra, przedtreningowy jeszcze wam pokażę. Może, a może nie. No dobra, wiecie jak to wygląda, no. Podaję wam po prostu makro i wiecie przecież co ja jem. To się za dużo tam produktów nie różni, no nie? No dobra mordko, no to elo, papa. Oglądamy. Dobra. Przed treningiem, jak widzicie, Liony, taszka manna, banan, 100 węgli tu i tu będzie jeszcze 15 węgli, bo 150 i 15 białka. Czyli 120 ogólnie mniej więcej, no nie? Hops. Tak jest. To posiłek przed treningiem. I pompa. Dobra mordeczki. 60 mannej, 4, 50 lionów, czyli jak ktoś jest dobry z matematyki, przepraszam, 75 mannej, czyli 60 węgli i 50 lionów, czyli 40 węgli. 100 węgli. Skyr waniliowy. 11 węgli na 100, 150 węgli, tu było 60 w ogóle prochu, czyli około tam 50 białka i jeszcze białka dowalamy 15, czyli 75 białka tutaj. Ale później ucinamy od jutra białko. Więc nigdy nie byłem fanem dużej ilości białka. Dobra. I mamy w zaokrągleniu 120 węgli. A ile mam zjeść? 180. Więc sobie zostawię na loda, na żelki i takie tam. Bardzo dobre. Waniliowy, polecam. Hops. I to zjemy w ten sposób. Oczywiście oglądając jakiś ulubiony serial.
Film!
Film! To film, nie serial.
Spałeś na nim, to jest film, Krzysiu.
To jest film!
Musimy powtórzyć trochę przez ciebie znowu.
No myślałem, że to serial.
Krzysiu wszędzie śpi. O ja.
Lejsy, to na później. Damy radę. Lecimy.
Pierwsza, ale to nic, bo spałem trochę. Na koniec mam 120 węgli. Tu jest 80, ale 20 zjadłem i 20 sobie zostawię na wafle. Więc to oczywiście tosty z szynką. To jest 10 tłuszczu, 40 białka. Tak jest. A ja idę jeść i tam do kompa trochę popracować. A Gosia sobie ogląda stoliczki, bo jak już zaczęła kupować, to kupiła to. Takie same złożyliśmy. Teraz tutaj kupi na odżywki.
Tam
I tu trzeba kupić stoliczki takie. No. A ja siadam i mam plany do robienia, mogę wybrać. Mam plany do robienia albo śmierć w Wenecji. Zobaczę, co mi będzie szło. Chyba śmierć w Wenecji chcę zrobić, to bym miał taki luz psychiczny, bo plany to sobie zawsze mogę porobić i wszędzie. Śmierć w Wenecji. Śmierć w Wenecji akurat mam pod muzę, jak wyjeżdżamy do... I to jest muza na Radio Subasa. Znalazłem ją w top 10. Ale to nie jest jeszcze najlepszy kawałek.
Io da ragazzina avrei voluto avere dei begli occhi blu.
No i tak dalej. Skończyłem. <coughs> Nie dokończyłem, ale <coughs> zmontowałem już do połowy. Wenecję, resztę na jutro. I zobaczcie, o której idziemy spać. Znaczy ja idę, bo Gosia już śpi. Także tak mija środa. Jutro. Mówiłem, że dzisiaj powiem. To jutro. Dzisiaj było 580 węgli. A jutro ładowanie czwartek. Czyli fryzjer, barber, ładowanie. Trening personalny jeszcze wpada i też taki w FBW. Na szczęście mam swoją firmę z bratem i w tym tygodniu nie musiałem chodzić, tylko z kompa coś tam mogłem zdalnie porobić, bo uważam, że ten tydzień ostatni przed zawodami właśnie tak powinien wyglądać. Że relaks w miarę, ewentualnie jakieś coś tam do roboty, żeby się nie zanudzić, ale głównie odpoczywać, cieszyć się jedzeniem. Jutro 970 będzie ładowanie. Uff, kurde, dzisiaj nie było pozowania. Miałem zrobić, ale nie zrobiłem.
No trudno, dzisiaj bez pozowania. Miałem jechać do Tomka, ale po prostu już późno było i nie ogarnąłem. Jutro myślę jeszcze popozuję, w piątek pewnie trochę, a już w sobotę przed startem odpoczywamy i to co się uda to tyle, nie? Dobra, dzięki za oglądanie materiałów, za wszystkie łapki, komentarze, także pamiętajcie, oglądamy te materiały. Sponsorem są Polskie Koleje Państwowe, PKP. Dlatego kasujemy bilety bez gadania. Na samym początku lecimy po prostu z łapką, komentarzem. Dopiero później oglądamy. No i subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli chcecie mieć powiadomienia o naszych najnowszych materiałach, no nie? Dzwoneczek klikacie, wtedy macie, zawsze jesteście na bieżąco. Pozdro mordy.
She's an uptown girl, wants to rule my world. Just the beating of a heartbeat, a heartbeat. It's just the beating of a heartbeat. It makes me wanna don't know where to start. 'Cause she took my soul. It's just the beating of a heartbeat.